Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale i zapraszam na nowy materiał. Zazwyczaj gdy mówię B-17, myślę 8 Armia Powietrzna Stanów Zjednoczonych, Europejski Teatr Wojny i dzienne naloty nad fabryki w Niemczech. Tymczasem okazuje się, że w historii tego bombowca jest wiele wątków, które przynajmniej pozornie mogą dziwić. Jednym z nich jest wykorzystanie samolotów B-17 przez polskich pilotów. Oczywiście podczas II wojny światowej w szeregach amerykańskiego lotnictwa służyło wielu lotników, którzy mieli polskie korzenie, ale dzisiaj nie o nich. Podczas II wojny światowej na terenie Wielkiej Brytanii istniało kilka polskich dywizjonów bombowych, które latały głównie na samolotach brytyjskich Vickers Wellington, Avro Lancaster czy Halifax. Tylko jeden dywizjon polskich sił powietrznych na krótko wyposażono w bombowce B-25 Mitchell produkcji amerykańskiej. Szybko okazało się jednak, że jest to zły pomysł. Dlaczego? Amerykańskie i brytyjskie bombowce były maszynami obsadzanymi przez bardzo liczne, kilkuosobowe załogi. W przypadku państw dysponujących dużymi zasobami ludzkimi znalezienie i wyszkolenie personelu potrzebnego do obsadzenia samolotu tego typu nie było problemem. Gorzej było w przypadku Polski. Gdy dochodziło do zestrzelenia samolotu z kilkuosobową załogą, było to równoznaczne z koniecznością poszukiwania uzupełnień, o które zwłaszcza w 1941 roku było już dość trudno. Sytuacja poprawiła się nieco po wyprowadzeniu armii Andersa do Iranu, ale wciąż brakowało członków personelu latającego dla bombowców, dlatego też w toku wojny część polskich dywizjonów bombowych została wyposażona w dwuosobowe samoloty de Havilland Mosquito lub przesunięta do zadań pociągających za sobą mniejsze straty w ludziach. W zasadzie przez cały okres swojego istnienia loty nad Niemcy wykonywał tylko jeden dywizjon, 300. Dywizjon Bombowy Ziemi Mazowieckiej. Zresztą nawet w przypadku tego dywizjonu trzeba było imać się różnych dziwnych zagrywek. Na przykład formować eskadrę złożoną tylko z załóg angielskich. Skoro zatem na wyposażeniu żadnej polskiej jednostki na zachodzie nie znalazł się ani jeden B-17, to skąd Polacy za ich sterami? Sprawa nie jest taka prosta i dotyczy zarówno okresu wojny, gdy część pilotów, którzy zakończyli tury operacyjne w dywizjonach bojowych, trafiało do innych zadań albo było szkolonych w jednostkach wojskowych sojuszników, czyli Brytyjczyków i Amerykanów, ale także okresu powojennego. Pierwszym z Polaków, którzy mieli okazję wykonywać loty na latającej fortecy jeszcze podczas wojny, był kapitan pilot Bolesław Klecha, który w latach 1943-1945 latał w 45. Grupie Transportowej w Dorval w Kanadzie.
W 22 lotach przeprowadził nad Atlantykiem maszyny różnych typów, jak B-25 Mitchell, Douglas A-20 Boston, transportowy Douglas DC-3. Wykonywał również przeloty na samolocie B-17, B-24 Liberator, Martin Baltimore i Lockheed Hudson. Klecha urodził się w Ważnie, leżącym w gminie Szemud. W 1923 roku razem z rodzicami i dziesięciorgiem rodzeństwa przeprowadził się do Wejherowa. Uczęszczał tam do szkoły podstawowej, kończąc ją w 1928 roku. W 1934 roku rozpoczął kurs szybowcowy w Ustrzykach Dolnych. W 1936 roku zdał maturę w jednym z wejherowskich gimnazjów. W 62. Pułku Piechoty w Bydgoszczy przeszedł kurs podchorążych. Następnie w 1938 roku przyjęto go do Dęblińskiej Szkoły Orląt, gdzie szkolił się na pilota liniowego. Udało mu się ukończyć szkolenie w ostatniej promocji przed wybuchem wojny. Po 1 września 1939 roku z całą rezerwową eskadrą szkolną został przeniesiony na polowe lotnisko Żyrzyn. Stacjonowały tam samoloty PZL-23 Karaś. Przez 5 dni w okresie między 10 a 15 września wykonywane były loty bojowe, a 17 września jednostka otrzymała rozkaz ewakuacji do Rumunii. Następnie Klecha wyjechał do Bejrutu, dalej trafił do Marsylii. Po dotarciu do Francji skierowany został do bazy w Lyonie, no ale panowały tam dosyć specyficzne porządki, brakowało praktycznie wszystkiego dla tych przybywających Polaków, stąd też wśród lotników został ukuty taki termin francuskie porządki, który oznaczał właśnie taki brak organizacji, brak przygotowania. Ze względu na brak możliwości skierowania na front, Klecha odpowiedział na propozycję Anglików, którzy szukali chętnych do szkolenia na sprzęcie brytyjskim i bardzo szybko wyjechał do Wielkiej Brytanii. Podawana jest tutaj data listopad 39, czyli naprawdę jest to było bardzo wcześnie. W Wielkiej Brytanii w bazie lotniczej East Church przechodził szkolenie wojskowe, a później operacyjne na samolocie bombowym Wellington. Ukończenie szkolenia pozwoliło mu uzyskać przydział do 300. Polskiego Dywizjonu Bombowego imienia Ziemi Mazowieckiej. Do jego zadań należały loty bojowe nad terytorium III Rzeszy, Holandii i Francji. Podczas 10. bombardowania Hamburga w dniu 25 czerwca 1941 roku jego samolot utracił jeden z silników przez ostrzał artylerii przeciwlotniczej. No, z tego powodu pilot był zmuszony do wodowania na morzu.
Manewr udał się, po czym załoga, która opuściła samolot, wysłała gołębia pocztowego ze swoją pozycją, dzięki czemu podjął ich angielski poławiacz min. Po zakończeniu tury operacyjnej Klecha trafił najpierw do jednostki szkolnej, a później do Kanady, gdzie, jak już wspomniałem, rozprowadzał samoloty także podczas lotów nad Atlantykiem. Kolejnym Polakiem, który latał na B-17, był porucznik pilot Kazimierz Kazimierczuk. Niestety jego historia jest dość przykra. Porucznik Kazimierczuk zginął bowiem na pokładzie amerykańskiego B-17 3 listopada 1943 roku podczas nalotu na Wilhelmshaven. Porucznik Kazimierczuk trafił do US Air Force w celu odbycia praktyki na samolotach bombowych wykonujących loty na dużych pułapach. Niestety, 3 listopada podczas nalotu na bazę niemieckiej marynarki wojennej jego B-17G 5DL BOE zderzył się w powietrzu z inną maszyną. No i cały personel obu tych samolotów zginął, między innymi dlatego, że do zderzenia doszło nad morzem. No i nawet jeśli udało się uratować na spadochronie, no to lądowali w dosyć lodowatych wodach Morza Północnego, gdzie szanse na przeżycie były bardzo niskie. W 1946 roku na latającej fortecy latał kolejny Polak, major pilot Stanisław Kulczycki, który służył wówczas w ośrodku doświadczalnym w Boscombe Down i miał okazję wykonać kilka lotów zapoznawczych na samolocie B-17. Po zakończeniu II wojny światowej na terenach Polski znalazły się wraki strąconych lub uszkodzonych i zmuszonych do lądowania samolotów alianckich. Wśród nich były również samoloty bombowe Boeing B-17G Flying Fortress, które znajdowały się m.in. w Bydgoszczy, Babicach, Lubieniu Kujawskim, Słomnikach, a także na przedmieściach Wrocławia. Na Bielanach stał Boeing B-17G uszkodzony podczas przymusowego lądowania. Pod Krotoszynem znajdował się uszkodzony samolot B-17G-50DL, który sam wylądował 14 marca 1945 roku. Załoga samolotu wyskoczyła na spadochronach w rejonie Myślenic. Pilot przed skokiem włączył autopilota, no i samolot uwolniony od ciężaru załogi przeleciał jeszcze 240 km, zanim wylądował na brzuchu. Sterczał na polu przez 3 lata, no ale potem właściciel ziemi zdecydował się z pomocą kolegów usunąć wrak. No i piłką i przecinakiem oddzielili skrzydła i silniki. Kadłub pocięli na 3 części. Trzema końmi i łańcuchami wyrwali złom z ziemi i wyciągnęli na okoliczne nieużytki, skąd później trafiły na złom. Niektóre samoloty, jak na przykład miało to miejsce w Bydgoszczy, Amerykanie usiłowali naprawiać i ściągnąć do bazy w okupowanych Niemczech. Jednakże większość rozbitych maszyn pozostawiono własnemu losowi i z czasem zostały one po prostu pocięte na złom.
Część z nich starano się jeszcze jakoś wykorzystać. Na przykład w 1956 roku w szybowcowym zakładzie doświadczalnym powstał projekt silnika turbosprężarkowego przeznaczonego do napędu szybowców. Konstruktorem był magister inżynier Jerzy Trzeciak. Istotą pomysłu było zastosowanie zespołu turbosprężarki z silnika tłokowego zdemontowanej z wraku samolotu B-17. No dobra, ale mieliśmy mówić o Polakach, którzy latali na B-17, a nie cieli je na kawałki przecinakiem. Po zakończeniu II wojny światowej lotnicy polskich sił powietrznych w Wielkiej Brytanii służyli w lotnictwie amerykańskiego wywiadu. Początkowo w Office of Policy Coordination, potem przekształconego w Centralną Agencję Wywiadowczą, czyli CIA. Była to całkiem dobra opcja dla ludzi, którzy po wojnie i tak nie mogli wracać do kraju, a mieli spore doświadczenie choćby w lotach z pomocą dla Warszawy w sierpniu 1944 roku. Wielu pilotów uważało, że jest to po prostu dalsza część ich służby wojskowej, no ale części lotników, którym składano podobne oferty, nie pasowało to wszystko. Wielu z nich uważało, że to jest pewna forma powietrznego najemnictwa, no i oni odmawiali podejmowania współpracy z CIA. Jeszcze inni, mając do wyboru bezrobocie lub słabo płatną pracę, decydowali się na chwilę dołączyć do tego ryzykownego przedsięwzięcia. Jeśli chcecie poczytać o tym więcej, dowiedzieć się więcej, warto sięgnąć po kilka artykułów napisanych przez pana Franciszka Grabowskiego, który kilka lat temu rzucił nieco światła na tą bardzo ciekawą kwestię, ale wracając już do głównego wątku naszego dzisiejszego spotkania. W pierwszej połowie lat 50. Polacy dokonywali operacji przerzutu agentów albańskich, a później także bułgarskich i rumuńskich z bazy w Grecji. Głównie chodziło tutaj o bazę w Atenach. Wkrótce polski kontyngent powstał też w Wiesbaden, skąd przeprowadzano loty nad terytorium państw bałtyckich, Białorusi, Ukrainy, Polski, a także Związku Radzieckiego. Polacy wykonywali również loty szpiegowskie na samolotach Lockheed RB-69A Neptune znajdujących się w Wiesbaden. We wrześniu 1957 roku do bazy Clark na Filipinach skierowano z Wiesbaden dwie pięcioosobowe polskie załogi pod dowództwem Franciszka Czekalskiego i Jana Drobnego. Zostały one przeszkolone w pilotażu samolotu B-17. Następnie Polaków przeniesiono wraz z samolotem do bazy Kadena na Okinawie, gdzie kontynuowano szkolenie.
Na początku października 1957 roku samolot B-17 z oboma polskimi załogami wykonał przelot na lotnisko Kurmitola we wschodnim Pakistanie, obecnie jest to Bangladesz. Po kilku dniach załoga Czekalskiego wykonała tajny lot, dokonując zrzutu agentów tybetańskich na terenie Tybetu, okupowanego wówczas przez wojska chińskie. Drugi podobny lot został wykonany w pierwszym tygodniu listopada. Następnie Polacy powrócili z powrotem do Niemiec. No cóż, dzisiaj z mojej strony to już wszystko. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym materiale, który powinien pojawić się na kanale już jutro. A ponieważ tak jak B-17 potrzebował paliwa, by latać z załogą Czekalskiego, tak ja potrzebuję wirtualnej kawy, by rozwijać kanał. Jeśli chcecie dotankować kanał, to nie wahajcie kliknąć się w link w opisie lub w stylizowaną filiżankę kawy, która powinna pojawić się na waszych ekranach. Jeśli ktoś pyta, to to jest właśnie ten wygibas, czy ten wykrętas z zieloną kropką. Zachęcam także do subskrybowania kanału, a gdy już to zrobicie, to także do kliknięcia w dzwoneczek, dzięki któremu będziecie na bieżąco informowani o wszystkich nowych filmach wlatujących na kanał. Pozdrawiam serdecznie, cześć!
Do widzenia.